Damian Ostęp tuż po mega wygranej na gali Gladiator Arena trzynaście, gratulacje. No mega walka.
E, bardzo dziękuję. Sam jestem w sumie w szoku, e, że tak mi poszła ta walka, ale wiedziałem, że jak będę się słuchał e, mojego narożnika, to wszystko pójdzie według planu, bo był plan, było takie założenie, nie wiedzieliśmy w ogóle, co to jest za przeciwnik, ale mieliśmy takie zaplecze i dzięki temu wygrałem tą walkę.
Najwyraźniej zmiana klubu przynosi efekty.
E, Myślę, że tak, e, da się zobaczyć to gołym okiem. Nie muszę tutaj chyba więcej nic mówić. Berserkers Team Szczecin.
Byłeś po dwóch porażkach, ciężko było wrócić?
E, przyznam, że bardzo ciężko, bo ciążyło mi to e, na głowie. Zresztą porażki nigdy nie są łatwe, ale najważniejsze jest to, żeby wyciągać e, wnioski z tego.
To jest twoja trzecia walka w tym roku. Planujesz tempo utrzymać startów tak często?
Jak najbardziej jestem w bardzo dobrej formie, nie miałem żadnych kontuzji, wszystko fajnie przebiega. Jeżeli będą jakieś oferty, na pewno skorzystam.
Kontrakt za C B masz dalej ważny?
E, na tą chwilę e, ciężko mi o tym mówić, bo tak naprawdę wszedłem tam na zastępstwo, e, wypadł wtedy przeciwnik Radka Paczewskiego. Zapomniałem, jak tam miał imię i nazwisko, ale po prostu byłem w zastępstwie. Może kiedyś e, uda mi się ponownie tam zawalczyć.
Rywal dzisiaj bardzo wytrzymały, dużo ciosów przyjął od ciebie i ustał praktycznie.
E, szczerze byłem naprawdę w szoku. E, bardzo mocna głowa. E, nawet te e, ciosy, te lewe, które wytrącały go, e, że tak powiem, nie dawałem mu też myśleć, bo narożnik podpowiadał, żeby dużo tych lewych bić i to, że tak powiem, przełożyło się e, na późniejszy czas. I potem tylko już było wykańczanie prawą ręką. Już dalej nie pamiętam. <laughs>
Próbował cię poddać skrętówką, blisko było w ogóle?
E, Szczerze powiem, że przypiął. Miałem moment, e, miałem już gdzieś w głowie, e, że, że to może siąść, ale za wszelką cenę bym nie odklepał, walczyłem do końca. Po prostu jak prawdziwy gladiator na, gladiator, na Gladiator Arenie.
No taki, taki doping miałeś, więc nie było innego wyjścia, jak tylko wygrana przed czasem.
Myślę, że walcząc tutaj w Pyrzycach zawsze przyjeżdża grono fanów. No mam bardzo dużo fanów, przyjaciół, rodzinę bardzo dużą, z czego bardzo się cieszę. No i zresztą było widać tutaj publiczność.
No okej, Damian, z mojej strony to wszystko, dziękuję.
Również dziękuję i pozdrawiam serdecznie wszystkich, którzy mi pomogli, trenerów, całe Berserkers Team Szczecin, całe Berserkers Team Stargard. I to wszystko.
Okej, dziękuję.
Dziękuję.